Pozostajemy w klimatach krzyżackich. Dzisiaj szybki szocik. Kiedy obie strony przygotowywały się do wojny w 1409 roku, Krzyżacy mieli pewną drobną przewagę, bowiem mieli szpiega w polskich szeregach. Czy był nim Tomasz z Węgleszyna, który był starostą bydgoskim? Czy on był starostą Tomekerem, o którym pisał Komtur Świecki w listach do wielkiego mistrza zakonu, stąd wiemy, że taki szpieg istniał. Tego nie wiemy. Tomasz z Węgleszyna bowiem zginął zaraz na początku wojny. Popełnił samobójstwo, kiedy dowiedział się, że burgrabia bydgoski Bernard, oskarżony o zdradę na rzecz Krzyżaków, został uwięziony przez Władysława Jagiełły. No właśnie, tak powiedziałem, pewny, że popełnił samobójstwo. Nie wiem, albo popełnił samobójstwo, albo tak było, albo został zlikwidowany. Śmierć zdrajcom ojczyzny? Czy strach przed napiętnowaniem? Dzisiaj byśmy powiedzieli hejtem.